Po filmie o zamku Dunajec w Niedzicy, gdzie odkrywaliśmy legendy i tajemnice średniowiecza, przeniesiemy się jeszcze dalej. W czas, gdy na ziemiach dzisiejszej Małopolski nie było zamków, królów ani murów z cegły, lecz kamienie, które pamiętają tysiące lat. Góra Zyndrama w Maszkowicach to jedno z najstarszych i najbardziej zagadkowych miejsc w Polsce. Ukryta wśród wzgórz nad Dunajcem, skrywa mury starsze niż mykeńskie cytadele i ślady ludzi, którzy żyli tu 3,5 tysiąca lat temu. Kim byli budowniczowie tej osady? Jaką tajemnicę niosą kamienne mury, które oparły się czasowi i milczeniu historii? Dziś zajrzymy do serca prehistorycznej Małopolski, by zrozumieć, że początki naszej cywilizacji są bliżej, niż mogłoby się wydawać. Góra Zyndrama w Maszkowicach, znajdująca się niedaleko Łącka, w malowniczej dolinie Dunajca, kryje w sobie tajemnice sprzed tysięcy lat. To właśnie tutaj, na stromym wzgórzu otoczonym lasami i polami, archeolodzy odkryli niezwykłe pozostałości osady, która zaskakuje badaczy swoją wielkością, rozmachem i związkami z odległymi kulturami. Sama lokalizacja góry wydaje się wręcz strategiczna. Z jej wierzchołka rozciąga się panoramiczny widok na dolinę, a naturalne ukształtowanie terenu zapewniało mieszkańcom ochronę przed potencjalnymi zagrożeniami. Nie bez powodu miejsce to przyciągało uwagę nie tylko archeologów, ale i miłośników historii, którzy przez wieki zastanawiali się, jakie znaczenie miało to wzgórze dla dawnych społeczności. Pierwsze odkrycia archeologiczne na górze Zyndrama datują się na lata 50. XX wieku, kiedy to dr Maria Cabalska rozpoczęła prace badawcze, odsłaniając fragmenty kamiennych murów. Jednak dopiero późniejsze badania prowadzone przez zespół profesora Marcina Przybyły z Uniwersytetu Jagiellońskiego pozwoliły spojrzeć na to miejsce w szerszym kontekście. Archeolodzy systematycznie odsłaniali kolejne warstwy osady, dokumentując fragmenty murów, fundamenty domów, a także ślady codziennego życia jej mieszkańców. Każde kolejne odkrycie wzbudzało coraz większe zainteresowanie, nie tylko w Polsce, ale i w międzynarodowym środowisku naukowym. Jednak dopiero późniejsze badania prowadzone przez zespół profesora Marcina Przybyły z Uniwersytetu Jagiellońskiego pozwoliły spojrzeć na to miejsce w szerszym kontekście. Archeolodzy systematycznie odsłaniali kolejne warstwy osady, dokumentując fragmenty murów, fundamenty domów, a także ślady codziennego życia jej mieszkańców. Każde kolejne odkrycie wzbudzało coraz większe zainteresowanie, nie tylko w Polsce, ale i w międzynarodowym środowisku naukowym. To, co czyni górę Zyndrama naprawdę wyjątkową, to wiek i charakter znaleziska. Kamienne mury datowane są na XVII wiek przed naszą erą, co oznacza, że powstały wcześniej niż wiele znanych ośrodków w Europie Środkowej, a nawet przed okresem wczesnych Myken.
Badacze podkreślają, że niektóre elementy konstrukcji wykazują cechy typowe dla cywilizacji egejskiej, zastosowanie masywnych murów kamiennych, regularne układy fundamentów oraz elementy planowania przestrzennego, które wskazują na zaawansowane umiejętności inżynieryjne dawnych mieszkańców. Znalezisko to otwiera fascynujące pytania o kontakty kulturowe w epoce brązu i o to, jak daleko sięgały wpływy śródziemnomorskie na ziemię dzisiejszej Polski. Hipotezy badaczy są równie pasjonujące. Jedni wskazują na możliwość istnienia dalekosiężnych szlaków handlowych, które łączyły społeczności zamieszkujące tereny Bałkanów, Grecji i Egei z ludnością środkowej Europy. Inni sugerują, że elementy kultury materialnej znalezione na górze Zyndrama mogą świadczyć o migracjach ludności lub o wymianie technologii budowlanych. Niezależnie od interpretacji, fakt pozostaje niepodważalny. Miejsce to było centrum, które miało znaczenie nie tylko lokalne, ale i szersze, obejmujące wpływy dalekich regionów. Porównanie z innymi znanymi osadami epoki brązu dodatkowo uwydatnia wyjątkowość góry Zyndrama. Wielkość i układ murów, bogactwo odkrytych artefaktów oraz położenie geograficzne sprawiają, że miejsce to często bywa określane mianem Polskiej Troi. To nie tylko chwytliwy tytuł, badacze zwracają uwagę na analogię z klasycznymi osadami śródziemnomorskimi, zarówno pod względem architektury, jak i funkcji obronnych oraz społecznych. Każdy kamień, każda warstwa osady kryje historię, która pozwala lepiej zrozumieć życie ludzi sprzed 3,5 tysiąca lat, ich kontakty z odległymi krainami i sposób organizacji przestrzeni. Góra Zyndrama to więc miejsce, które łączy w sobie naukę, tajemnicę i legendę. Spacerując po wzgórzu, można poczuć echo dawnych czasów, wyobrazić sobie życie społeczności, które tu osiedliły się, budowały mury, prowadziły handel i pielęgnowały tradycje. Każdy fragment murów, każde znalezisko archeologiczne opowiada o codzienności ludzi, którzy mimo upływu tysięcy lat pozostawili po sobie wyraźny ślad. Historia góry Zyndrama to podróż w czasie, która pozwala odkryć fascynujący świat prehistorycznych społeczności Małopolski i zrozumieć, dlaczego archeologia może zmieniać naszą wiedzę o dawnych cywilizacjach. Pierwsi osadnicy, którzy zamieszkiwali górę Zyndramę, pojawili się tu w epoce brązu, stanowiąc część społeczności kultury Otomani. Byli to ludzie o rozwiniętej strukturze społecznej, potrafiący nie tylko przetrwać w trudnych warunkach górskiego terenu, lecz także organizować życie wspólnotowe w obrębie murów, które wznosili wokół osady. Ich codzienność nie była łatwa, lecz pełna rytuałów, pracy i kontaktów z innymi społecznościami, co świadczy o ich rozwiniętej kulturze. Domy, w których mieszkali, były zarówno drewniane, jak i kamienne, świadcząc o umiejętności korzystania z lokalnych surowców i adaptacji do warunków klimatycznych.
Wewnątrz mieszkań znajdowały się narzędzia codziennego użytku, garnki, misy, a także elementy wyposażenia o charakterze dekoracyjnym, ozdoby z brązu, paciorki czy zawieszki, które wskazują na poczucie estetyki i symbolicznego znaczenia przedmiotów w życiu wspólnoty. Wśród odnalezionych artefaktów szczególne miejsce zajmuje ceramika, misternie zdobiona, starannie formowana, często z motywami geometrycznymi lub symbolicznymi, które mogły odzwierciedlać wierzenia lub pozycję społeczną właściciela. Rolnictwo i hodowla były fundamentem egzystencji mieszkańców góry. Uprawiali zboża i rośliny strączkowe, hodowali bydło, owce i kozy, a także prowadzili lokalny handel i wymianę towarów z południem Europy. Szczególnie cenny był bursztyn i metale, które transportowano szlakami wymiany handlowej, co świadczy o kontakcie z odległymi cywilizacjami i świadomej wymianie kulturowej. Te kontakty pozwalały społecznościom lokalnym pozyskiwać nie tylko surowce, ale również wiedzę o technikach obróbki metali i wytwarzania przedmiotów codziennego użytku. Religia i wierzenia odgrywały istotną rolę w życiu osady. Archeolodzy odkryli ślady możliwych kultów, przedmioty rytualne oraz symboliczne pochówki, które wskazują na głęboki związek ludzi z naturą, siłami wyższymi i światem przodków. Pochówki często znajdowały się w pobliżu osady lub w miejscach o szczególnym znaczeniu, na wzgórzach czy w grotach, co podkreślało znaczenie rytuałów oraz pamięci o zmarłych w strukturze społecznej. Społeczność obronna była dobrze zorganizowana. Kamienne mury i system fortyfikacji świadczą o tym, że mieszkańcy góry dbali o bezpieczeństwo osady. Życie wewnątrz murów wymagało koordynacji, podziału obowiązków i wspólnego podejmowania decyzji. Strażnicy i obrońcy byli nieodłączną częścią codziennego życia, a ich obecność wpływała na rozwój strategii obronnych oraz rozmieszczenie budynków i przestrzeni publicznych. Dzięki temu osada mogła funkcjonować jako stabilna, samowystarczalna wspólnota, która przez wieki pozostawała odporna na zagrożenia zewnętrzne. Góra Zyndrama nie była więc tylko miejscem osadnictwa. Była mikroświatem, w którym splatały się praca, rytuały, wymiana handlowa, obrona i kultura. Każdy element życia mieszkańców odzwierciedlał ich relacje z otoczeniem, umiejętność adaptacji i zdolność do budowania trwałej wspólnoty. Dzięki archeologii możemy dziś dotknąć tej przeszłości i spróbować wyobrazić sobie, jak wyglądało życie ludzi, którzy przed tysiącami lat wybrali właśnie to wzgórze jako swoje miejsce na ziemi. Góra Zyndrama w Maszkowicach, skryta w dolinie Dunajca, przez wieki była jedynie punktem na mapie, miejscem o fascynującym położeniu, lecz niewielu zdawało sobie sprawę z jej ukrytych sekretów. Dopiero nowoczesne badania archeologiczne odsłoniły przed nami prawdziwe oblicze tej niezwykłej osady.
Zespół badawczy wykorzystał drony do dokumentowania terenu z lotu ptaka, georadar do identyfikacji ukrytych struktur, a datowanie radiowęglowe pozwoliło precyzyjnie określić wiek murów. Wyniki okazały się zaskakujące: kamienne fundamenty, układane warstwowo na glinianej podstawie, świadczyły o technice niespotykanej w tej części Europy, co budziło pytania o źródła inspiracji i możliwe kontakty z kulturami śródziemnomorskimi. Budowa murów sama w sobie stanowiła zagadkę. Kamienie starannie dopasowane tworzyły solidne, odporne na upływ czasu konstrukcje, a ich rozmieszczenie sugerowało zaawansowaną znajomość inżynierii i planowania przestrzennego. Archeolodzy zwracali uwagę na precyzyjne fundamenty, które przetrwały tysiąclecia, oraz na ślady specjalnych wzmocnień, które mogły zabezpieczać osadę przed pożarami lub najazdami. Niecodzienna technika budowy, różniąca się od standardowych osad epoki brązu w regionie, nasuwała hipotezy o wymianie wiedzy i kontaktach z dalekimi krainami, być może nawet z terenami cywilizacji egejskiej. Sensacyjne odkrycia archeologiczne potwierdziły te przypuszczenia. W murach i pozostałościach domostw natrafiono na ceramikę, której stylistyka przywodziła na myśl południową Europę, a także ozdoby z brązu o niezwykle starannym wykonaniu. Ślady pożaru i zniszczenia osady pozwalały rekonstruować dramatyczne wydarzenia sprzed ponad 3000 lat. Każdy fragment ceramiki, każda drobna ozdoba stawała się świadectwem życia ludzi, którzy na górze Zyndramie budowali swoje domy, uprawiali pola i wymieniali towary z odległymi krainami. Jednak mimo licznych badań, wiele zagadek pozostaje nierozwiązanych. Kim dokładnie byli budowniczowie murów? Czy osada była częścią szerszych szlaków handlowych łączących Europę Środkową z Mykenami i kulturą egejską? Jakie kontakty kulturalne i technologiczne istniały naprawdę? Archeolodzy wciąż starają się odpowiedzieć na te pytania, analizując kolejne znaleziska i porównując je z innymi stanowiskami epoki brązu w regionie. Nie mniej fascynująca jest hipoteza dotycząca upadku osady. Nie wiadomo, czy zniszczenie spowodowały najazdy wojowniczych plemion, katastrofalny pożar, czy może zmiany klimatyczne zmusiły mieszkańców do opuszczenia murów. Każda teoria otwiera nowe możliwości interpretacji i pozwala zrozumieć, jak kruche było życie dawnych społeczności, nawet tych korzystających z zaawansowanych technik budowy i rozwiniętych kontaktów handlowych. Góra Zyndrama, choć dziś cicha i spokojna, nadal kryje w sobie tajemnice sprzed tysięcy lat. Kamienne mury, które przetrwały wieki, świadczą o geniuszu dawnych mieszkańców i o tym, że historia często ukrywa w sobie znacznie więcej, niż można dostrzec na pierwszy rzut oka. To miejsce, gdzie każdy fragment kamienia, każdy ślad ognia i każda ozdoba z brązu stają się świadectwem nie tylko życia codziennego, lecz także fascynujących kontaktów kulturowych, które sięgały daleko poza granice dzisiejszej Polski.
Góra Zyndrama w Maszkowicach, choć kryje w sobie tajemnice sprzed tysięcy lat, dziś otwiera swoje sekrety przed współczesnymi badaczami i turystami. Stanowisko archeologiczne zostało udostępnione w formie ścieżki edukacyjnej, pozwalającej zwiedzającym poczuć ducha epoki brązu i zrozumieć, jak funkcjonowały dawne osady. Rekonstrukcje domów, fragmentów murów oraz codziennych przedmiotów dają pełen obraz życia mieszkańców Góry Zyndramy. Współpraca z Uniwersytetem Jagiellońskim, a także liczne publikacje naukowe sprawiają, że miejsce to staje się istotnym centrum edukacyjnym i naukowym, gdzie studenci, archeolodzy i pasjonaci historii mogą zgłębiać dawne cywilizacje w najbardziej bezpośredni sposób. Znaczenie góry wykracza daleko poza walory edukacyjne. Odkrycia dokonane na tym stanowisku potwierdzają, że tereny dzisiejszej Polski już 3500 lat temu były miejscem zaawansowanej kultury, posiadającej wiedzę inżynieryjną, umiejętności rzemieślnicze i kontakty handlowe z południową Europą. To odkrycie zmienia spojrzenie na historię środkowej Europy i ukazuje, że społeczności epoki brązu były bardziej złożone, mobilne i otwarte na wymianę kulturową niż wcześniej sądzono. Widzimy, że mieszkańcy Maszkowic nie żyli w izolacji, lecz uczestniczyli w szerokim obiegu idei, technologii i towarów, co świadczy o ich niezwykłej pomysłowości i zdolnościach adaptacyjnych. Symbolika góry jest równie fascynująca, co jej historia. Wysoko położone wzniesienie w Dolinie Dunajca staje się metaforycznym pomostem między północą a południem Europy, miejscem styku światów i kultur. Kamienne mury, które przetrwały tysiące lat, świadczą o trwałości ludzkiej wiedzy i wysiłku, a każdy krok po ścieżce edukacyjnej pozwala odwiedzającym poczuć bliskość dawnych mieszkańców i zrozumieć, że historia nie jest jedynie zbiorem dat i faktów, lecz żywą opowieścią, którą możemy odkrywać samodzielnie. Refleksja nad odkryciami w Maszkowicach prowadzi nas do głębszego zrozumienia korzeni naszej cywilizacji. Historia Góry Zyndramy uczy, że rozwój kultury, handel, wymiana wiedzy i kontakt z odległymi krainami nie są zjawiskami nowymi. Miały miejsce już w epoce brązu, kształtując fundamenty późniejszych społeczeństw europejskich. To także przypomnienie, że każdy kamień, każda rekonstrukcja i każde znalezisko mają znaczenie dla naszej wiedzy o przeszłości. Dzięki staraniom archeologów, naukowców i lokalnych społeczności, Góra Zyndrama pozostaje miejscem, które łączy przeszłość z teraźniejszością, inspiruje do refleksji i zachęca do zgłębiania historii nie tylko jako nauki, lecz także jako przygody, którą każdy może przeżyć osobiście. Dziś, spacerując po ścieżkach edukacyjnych Maszkowic, możemy nie tylko podziwiać niezwykłe kamienne mury, ale także poczuć łączność z tysiącami lat historii. Góra staje się symbolem odkrywania, badania i refleksji, miejscem, gdzie dawne tajemnice spotykają współczesne zainteresowanie historią.
To tutaj przeszłość inspiruje teraźniejszość, a każdy, kto odwiedza to stanowisko, zostaje częścią niezwykłej opowieści o ludziach, kulturach i cywilizacjach, które kształtowały Europę jeszcze zanim narodziła się historia znana nam z kronik. Góra Zyndrama nie jest jedynie miejscem nauki. To przestrzeń, która pozwala poczuć bliskość dawnych mieszkańców, zrozumieć złożoność ich życia i docenić geniusz, z jakim budowali swoje osady. To również przestroga i inspiracja dla współczesnych, aby doceniać przeszłość, uczyć się z niej i pielęgnować dziedzictwo, które przetrwało tysiące lat. Odwiedzając Maszkowice, stajemy twarzą w twarz z historią, która wciąż żyje, i z miejscem, które pozostaje pomostem między dawnym światem a dzisiejszą Europą. Historia góry w Maszkowicach pokazuje nam, że przeszłość jest pełna tajemnic, które czekają, aby je odkryć. Kamienne mury, ścieżki edukacyjne i rekonstrukcje pozwalają spojrzeć w świat ludzi sprzed tysięcy lat i poczuć, że historia nie jest jedynie nauką. Jest przygodą, w której każdy z nas może uczestniczyć. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz odkrywać z nami kolejne niezwykłe miejsca, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnej kolejnej podróży w głąb historii. W kolejnym filmie zabierzemy Was w Tatry, w góry pełne historii, legend, tajemniczych szlaków oraz zapierających dech w piersiach krajobrazów. Niech to będzie kolejna podróż, podczas której historia spotyka się z przyrodą, a każdy krok prowadzi nas ku nowym odkryciom. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.